Wraz z nadchodzącą jesienią wzrasta liczba zachorowań na grypę. Choroba ta jest szczególnie niebezpieczna dla osób starszych z osłabioną odpornością. Groźne są jej powikłania, szczególnie te ze strony układu krążenia, oddechowego oraz nerwowego. W niektórych przypadkach mogą one nawet zagrażać życiu. Aby temu przeciwdziałać, Urząd Miasta Kielce po raz ósmy zrealizuje program szczepień przeciw grypie. Kierowany jest on do osób mieszkających w Kielcach, które ukończyły 55 lat.
Mieszkańcy zauważyli, że jest to dobra propozycja, która pozwala w miarę skutecznie uniknąć grypy w sezonie jesienno-zimowym. Tym bardziej, że proponujemy szczepionkę za darmo. Przeznaczyliśmy na ten cel 330 tysięcy złotych i wszyscy, którym ta szczepionka jest proponowana, powinni udać się do przychodni, gdzie mają swoje karty i tam będzie dokonane szczepienie profilaktyczne.
Aby się zaszczepić, należy przyjść do swojej przychodni rejonowej. Tam podczas wizyty lekarz zadecyduje, czy nie ma przeciwwskazań i pacjent może przyjąć szczepionkę.
Czekamy na stanowisko Ministerstwa Zdrowia i Państwowego Zakładu Higieny dopuszczające szczepionki do obrotu w Polsce. To stanowisko z naszych informacji ma być w piątek, więc te szczepionki będą dostępne od poniedziałku w przychodniach.
Szczepienia potrwają do marca, a skorzystać z nich w naszym mieście może 11 tysięcy osób.